Walił też twoją, wiesz.
Ale nie mów tak, bo on teraz powinien ci wstać i w łypę dać. Za to, że tak mówisz.
Proszę bardzo, jak ja znam to, to zawsze wypę. Ja tam opowiadam historię jego. Całą historię znam. Od takiego. Jak przyjechałem tutaj, jego mamę znałem, jego ojca znałem. Tak, to mnie w łapie bić. Masz, niech bije.
Ale tak mówisz do niego, że twoją matkę ktoś tam, ktoś tam.
Tak.
A twoją kto?
A moją nikt.
A skąd wiesz, byłeś?
Byłem od urodzenia.
No, ciekawe.
Rządzi wszystkimi, bo jak stwierdził, każdy żyje z jego pieniędzy.
Na mojej pensji jedziesz. Żeby nie ja założył kanał, Tomeczek, niech ten Jareczek potwierdzi, to on by...
Nie żyję z twego, ja chodzę do roboty.
To w gardle.
Nie byłem od ciebie od niedzieli. Dzisiaj mamy środa.
No.
Kto do mnie dzwoni i wydzwania? 70 zł zabrałeś, a mleczko wypiłeś. Wypiłeś.
No i dobrze.
No i to dobrze?
No.
Chuja dobrze. I bądź tu sobie gospodarzem sam dla siebie, bo ci nikt nie odpowiada. Więc gospodaruj sobie.
No a teraz oddaję głos tobie. Czy to prawda, że twój brat się...
Nie!
Nie, to ja cię zawiozę.
Napisała pani Dorota, która jak się okazało chodziła do trzeciej klasy szkoły podstawowej razem z Tomkiem. Wysłała klasowe zdjęcie z tamtych czasów.
Teraz Tomek do ciebie. Pani Dorota. Hej, nie wiem, czy Jacek zdążył pokazać zdjęcie Tomaszowi. Uczyliśmy się razem z Tomkiem w jednej klasie w szkole podstawowej 20 przy ulicy Leśnej.
Leśne, dobra?
Uczyłeś się tam?
Tak, dokładnie.
O ile pamiętam, tylko w trzeciej klasie.
Aha.
Dobrze wspominam tamtego Tomka. Zawsze uśmiechnięty. Pamiętam nawet, co nucił. Piosenkę Izabeli Trojanowskiej, pieśń o cegle.
Ja nie słyszałem tego.
Słowa refrenu. Podaj cegłę, podaj cegłę, zbudujemy nowy dom. Było coś takiego? To bardzo dawne czasy. Pozdrawiam, Dorota.
Pozdrów ją, pozdrów.
I tutaj patrz. To ty, Tomek, jesteś?
Dokładnie. Pozdrów ją.
I tutaj twoja klasa.
Tak, tylko to gardle.
Dorota ma na imię.
Pozdrowienie.
Nawet piosenka Ksiekowi nie pasowała, bo on znał inną wersję. Miłą wiadomość ze wspomnieniami z dzieciństwa musiał zepsuć wymądrzaniem się.
Dorotko, powiem tobie tak, o tej piosence, że ta piosenka jest taka. Podaj, podaj cegłę, Antek budź. Tak, po co ty, Dorotka, przekręcasz piosenki? Ja już tą piosenkę znam od wielu, wielu lat.
Znowu Biedronka i manekin zamiast Wojtka, plus czepianie się Tomka.
I pokaż ten strój Biedronki.
To pokaż!
No to ty jesteś tutaj, ty!
Nie, ty pokaż!
No ty biegasz, latasz.
Nie, ty wymyślasz!
Nie wymyślam, ludzie zadzwonili.
Pomyśl się przed Bogiem.
To nie wolność do takich rzeczy?
A nie wolno, bo wymyślałeś. Ja.
To przeżegnaj się przed Bogiem, że manekina pochowali zamiast Wojtka. Wojtek taki twój brat. Skoro żyje, to dlaczego do ciebie nie przyjechał do tej pory?
Bo namawiacie.
W dupie by cię miał. Uciekł od ciebie.
O, w dupie, tak, tak, w dupie.
Taka prawda. Tak. Tak.
Co kiwasz? Łypą, pijacką, narkomańską, co?
No. O, już narkoman jesteś nawet.
Widzisz, jak człowiek powiedział? Alkoholu, kurwa, nie. Rozumiesz, co to nie? Nie alkoholu.
Wyzywa na H i na K i myśli, że ktoś po takich słowach będzie mu robił zakupy. Tak samo niby nie chce, żeby przyjeżdżać, a cały czas wydzwania.
A co ty zadzwoniłeś do mnie w poniedziałek? Co ty powiedziałeś do mnie? Pamiętasz? Kup szczypiorki dwa, kup sałatę, ogóreczków.
A kupiłeś?
A co ja ci powiedziałem? Że przyjadę, tak, przywiozę ci.
No i oszukałeś, i nie przyjechałeś.
Bo ty sądzisz, że po takim wyzywaniu mnie od chuj, złodziei, wsiądę w samochód i pojadę ci po szczypiorek? A wybij sobie z głowy. Ty jesteś gospodarz, masz pieniądze, to sobie rządź i nie wzywaj mnie. Zadzwoniłeś do mnie pół godziny temu, przyjedź, ja cię przeproszę.
Piękne podkarle.
Przyjedź, błagam cię, przyjedź, tylko szybko. Tak było?
Ciebie tak, ale jego nie chciałem.
Porozmawiać masz zawsze, kurwa, obowiązek, to jest człowiek. Co on ci zrobił?
Obowiązek! Ho, ho!
Co on ci ukradł?
Gospodarz ma być taki, na kolana!
No to dlatego ci tłumaczę. Jesteś gospodarzem tu na tej posesji i rób sobie co chcesz.
Ty.
Dobra, jedziemy.
Dziękuję. Nie wiem kiedy będę.
Jacek jedzie, bo ma dość, ale jednak jeszcze chwilę zostanie, bo trzeba listy nagrać. Chciał też, żeby wziął leki, ale Krzychu się opierał, bo uważał, że mu niepotrzebne.
Masz od razu, tam masz picie, to połknij. A ja będę czytał.
Zaraz! Połóż!
Nie połóż, masz, a ja przeczytam.
Połóż! Nie będziesz mnie pchać.
Ja ci nie pcham.
Pchaj mnie. Pchasz!
Chemia?
Lekarzem jesteś?
Nie.
No to połóż.
Stosuję się, no dobra, nie bierz. Mam nadzieję, że pan Bartek to ogląda.
O, Bartek to wielki waha.
No właśnie.
Postrzega Tomka jako złodzieja, tak naprawdę bez żadnych dowodów.
Bardzo skromny człowiek.
Skromny, jak śpi. I to chodzi po domach i patrzy, gdzie co zajebać.
No już tak, u ciebie szczególnie.
Tak. No tak.
W liście było napisane, że Tomkowi należy się piwo od Krzycha za pracę w domku. Lokatorowi spodobał się ten pomysł. Za to Krzysiek dostał szału i powiedział, że nie będzie nikogo poił alkoholem.
Do Tomka. Za to, co zrobił dla pana, panie Krzysztofie, to pan powinien sam Tomkowi przynieść jedno piwo w nagrodę.
Tak, o, sto!
To, że chce żyć.
Co? Widzisz to? Namawiają, żeby ja tobie poił, a później będą nagrywać. O, król poi Tomka.
Widzisz? Powinieneś przynieść dla mnie piwo.
Piwo.
O właśnie.
Alkohol doprowadza do czego? Do zguby.
Osoba, która napisała list, podarowała Tomkowi 10 złotych. Każda kasa, która nie jest dla gospodarza, sprawia, że jest zdenerwowany.
Dorzucam do listu skromną dyszkę. Wiem, że to niewiele, ale jak każdy wyśle jakąś małą sumkę dla Tomka, to redaktor Jacek będzie mógł pojechać z Tomkiem i kupić mu nowe, ładne ciuchy.
Ja pójdę po piwo, a tobie mleko przyniosę.
Nie, ja ciebie nie chcę mleka. Ha, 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 ha.
Dyszka dla Tomka.
Narobiłeś dyszkę na piwko.
No to oddaj dla niego.
Masz!
Tylko nie rzucaj.
Masz! Nie rzucaj, bo król!
Masz. Proszę.
Teraz taka sytuacja. Konon mówi, że alkoholicy wysyłają alkoholikom pieniądze. To w takim razie kto jemu by wysłał? Ciężko by było znaleźć drugą taką osobę, o ile w ogóle to jest możliwe. A nawet jeśli by tak było, to byłaby chytra tak jak on i nic by mu nie wysłała.
Krystianie, dziękuję tobie dla Tomka na piwko. Alkoholiku, bo taki sam jesteś, jak powiem, jak Tomek, identyczny na innej wadze. Tu postawić Tomka, a tu postawić ciebie, to nie przeważy. Alkoholicy. I alkoholik alkoholika broni i daje na piwko. Dawaj, Ale u mnie mieszkać nie będzie.
Nie będę.
A podziękujesz za dyszkę tą?
Dziękuję.
Dla Krystiana, tak?
Dzięki, dzięki.
Krystian.
Dziękuję, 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 łapkami pijak piacha. Idź do lasku mieszkaj. Do mnie dzwonili, gdzie paczki wysłać. A ja mówię, do lasu na dolinie.
Kolejny list, w którym były zdjęcia zrobione podobno 2 dni wcześniej, na których jest major. Krzychu myśli, że ma coraz więcej dowodów na to, że major żyje. I fajnie by było, gdyby to była prawda, no ale niestety tak nie jest.
Załączam do listu dla pana zdjęcie, jak Wojtek leżał wtedy pod bramką, a było to 2 dni temu.
Proszę, jak ci pomagasz? Pokażę zdjęcia.
No dobra.
Nagraj. Ostatnie zdjęcie, proszę. Wiele razy prosiłem ciebie.
Tak.
Ohydnie kłamiesz, że ja pokryję koszty wyjazd do Wojtka, ty nie chcesz pojechać. Pytam ciebie, dlaczego? Wojtek żyje. Drugi list mam.
To miej. Ile masz jeszcze takich listów? Ile jeszcze dostaniesz?
Drugi.
No to jedź. Bierz taksóweczkę i jedź.
To zrobię ksero i zanoszę na policję.
Na policję zanieś. Tak, koniecznie.
Tak. I zdjęcia.
Tak.
I ciebie wezmą za dupę.
Mnie.
Tak.
Bardzo dobrze, niech biorą.
I jeszcze napiszę, dlaczego policja, karetka pogotowia. Ty nasłałaś.
Ja nasłałem, tak.
Tak.
Na Maria z krzaków nasłał policję, bo mu przeszkadzało, że tam siedzi. Teraz też chce zadzwonić na Tomka, że śpi w lesie i wysłać go do Choroszczy. Tomek przyznał się, że już raz był tam pacjentem.
Złożę pismo, że siedzisz w lesie, chlasz i ciebie znajdę i zawiozę w jeździe do Choroszczy.
Chodzić piwa.
Tak, ja to zrobię.
Po pierwsze to byłem raz, a już nie, nie chcę.
Jeszcze raz będziesz. Będziesz.
Nie.
Będziesz, będziesz.
Brat Tomka się nie powiesił, ale gdyby taka była prawda, to jakim trzeba być człowiekiem, żeby ciągle o tym przypominać?
I wyciągnij ten strój Biedronki.
Jaki?
Biedronki!
To wyciągnij.
Ja nie jestem
Ja mówię do jego, niech wyciągnie. Ha, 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 ha. Mroź się na sznurku. Tak.
Oczerniające listy od współwięźniów pojawiały się już niejednokrotnie do majora. Teraz widz postanowił taki napisać do Tomka. Krzyk od razu to łyknął.
Na początku tego listu chciałbym pana ostrzec przed pana nowym lokatorem Tomkiem. Kiedyś siedziałem z nim w więzieniu. Jest to człowiek szalony. Siedział za złodziejstwo i wyłudzenie pieniędzy od starszych ludzi. Przez niego jedna osoba nie żyje.